Wesele to nie tylko muzyka. Bardzo ważnym elementem wpływającym na całokształt uroczystości są również różnego rodzaju przerywniki w postaci zabaw, gier integracyjnych i animacji. Czy przeciąganie jabłek przez nogawki i przebijanie balonów pośladkami jest ok? A może to jednak obciach? Jakie animacje na wesele są ciekawe, a jednocześnie z klasą? No i w końcu, jak to wygląda u mnie? Na te i inne pytania odpowiemy sobie niezwykle subiektywnie w tym odcinku. Od D do J, czyli w 5 minut o weselu. Na samym początku powiedzmy najpierw, że są wesela, na których nie pojawiają się żadne urozmaicenia zabawy tanecznej. Zazwyczaj jest to świadomy wybór młodej pary, która na wstępie zaznaczyła usługodawcy, że na ich weselu ma być tylko muzyka. Nie ma w tym nic złego, bo sam również prowadziłem już z dobrym efektem takie imprezy. Na zdecydowanej większości wesel, takie mocne 95% bym powiedział, pojawiają się jednak różne animacje. Jakie to zabawy? No właśnie. Żeby sobie nieco ułatwić sprawę, podzielimy te atrakcje na dwie grupy, czyli na zabawy obciachowe i te na przynajmniej jakimś poziomie. Usiądźcie zatem wygodnie, uruchomcie swoją wyobraźnię, bo wkraczamy do dzikiego świata zabaw sprzed 2 dekad, które wciąż można spotkać na imprezach. Na przykład <clears throat> przeciąganie jabłek przez nogawki, przebijanie balonów pośladkami, rozbieranie się uczestników w rytm muzyki, przekładanie na czas owoców znajdujących się pod brodą, ujeżdżanie partnera, zakładanie na głowę pończoch, czy z zasłoniętymi oczami rozpoznawanie swojej partnerki po biuście. Tak. Te wszystkie atrakcje widziałem na własne oczy i uwierzcie mi, że tego już się nie odzobaczę. Oczywiście, wszystko dla ludzi i jeśli ktoś ma tylko ochotę na takie zabawy, to nikt tego nikomu nie zabroni. Ale powiedzmy sobie szczerze, tego typu zabawom brakuje smaku. To znaczy smak one mają, ale przynajmniej kwaśny. Oprócz animacji, które można oceniać jedynie pod kątem obciachowatości, są też te na pewnym poziomie, z klasą, ale i humorem. Jedno oczywiście nie wyklucza drugiego. Jakie zatem neutralne pod względem obciachowatości animacje można polecać z czystym sercem? Jest w czym wybierać. Nie będziemy omawiać wszystkich, bo wypadałoby wtedy opisać, o co w nich chodzi i nie zmieścilibyśmy się w tych 5 minutach, ale powiem o kilku, z których korzystam lub widziałem je u innych. Jeśli jest dopiero początek wesela, to gości zazwyczaj trzeba zintegrować, pokazać im, że ten drugi nie gryzie. Integrację można przeprowadzić w postaci tanecznej, wymieszać gości i dzięki temu zapoznać ze sobą tych, którzy się nie znają, akcentując przy tym na przykład kolejne miejscowości, z których przybyli weselnicy.
Do tego wszystkiego wstawki w postaci przybijanych piątek, jakieś szybkie dowcipy na rozluźnienie sytuacji, a na koniec konkurs na przykład głośności, czyli panie kontra panowie. Jest przy tym dużo uśmiechów, dobrej energii, a jednocześnie nie ma jakiegoś zażenowania, które mogłoby pojawić się przy zabawie, na przykład z krążącą po sali chochlą wypełnioną weselnym trunkiem. Każdy po kolei pije i podaje dalej. No, takie mieszane uczucia. Fajnym pomysłem na kolejną animację jest jakaś forma weselnego teleturnieju. Może to być na przykład imitacja Koła Fortuny, czy Jaka to melodia, gdzie powstają dwie drużyny, które rywalizują ze sobą pod kątem znajomości popularnych motywów muzycznych. Młodzi oczywiście jako kapitanowie. Kto pierwszy, ten lepszy. Gra toczy się o punkty, a która drużyna przegra, tej kapitan na przykład przez miesiąc zmywa naczynia. Im dalej w las, tym animacje przybierają na sile. Kolejną rozrywką, którą zapewniam na prowadzonych przeze mnie weselach i uważam, że to jedna z lepszych integracji, jest blok muzyczny, w którym wszyscy goście zostają poddani metamorfozie. Brzmi tajemniczo. Mam masę strojów karnawałowych, w które przebierają się weselnicy. Parkiet na kilka chwil zmienia się nie do poznania i tak na przykład ciocia staje się Supermanem, a wujek stewardesą. Tutaj nic nie odbywa się na siłę, każdy zakłada to, na co ma ochotę, a tej ochoty, wierzcie mi, jest wtedy bardzo wiele. Podczas tego bloku jest też kilka zabawnych animacji tanecznych. Nie było jeszcze wesela, na którym ta zabawa by się nie sprawdziła. Stroje po każdej imprezie lecą oczywiście do pralni. W tej części wesela często też pojawiają się u mnie czy u innych usługodawców animacje taneczne do YMCA, makareny, popularnej Belgijki czy tak zwanej czekolady. Coraz więcej usługodawców organizuje też tak zwany występ gwiazd, czyli umawiają się wcześniej z kilkoma weselnikami, którzy przebierają się na przykład za Zenka Martyniuka z zespołem lub Michaela Jacksona z tancerzami. Zadaniem konferencjera jest odpowiednie podkręcenie atmosfery, a resztę show robią umówieni i przebrani goście. Spotkać też można zabawę z kapeluszami, w której chodzi głównie o to, że rozdaje się weselnikom kapelusze, a na finał podrzuca je do góry. Gier i animacji jest naprawdę całkiem sporo, a ja wymieniłem zaledwie garstkę. DJ i zespoły z reguły mają już swój zabawowy repertuar, z którego korzystają na weselach i imprezach, bo wiedzą, co i kiedy najlepiej im się sprawdza. Jeśli chcecie być pewni, że na waszym weselu nie pojawią się zabawy, za które później będziecie przepraszać swoich bliskich i przyjaciół, to pogadajcie ze swoim DJ-em lub zespołem. Nie wspominałem nic o oczepinach, bo jest to na tyle ważny i obszerny temat, że na pewno omówimy go przy kolejnej okazji. Dzięki za uwagę. Cześć!